Kiedyś zaczynałem od zera, teraz patrzę w górę. Każdy krok, każdy błąd nauczył mnie, co znaczy siła i mury. Nie było łatwo, lecz nie poddałem się nigdy. Teraz stoję na szczycie, cały świat widzi moje ślady. Marzenia z papieru zmieniłem w realne plany. Każdy dzień daje mi szansę złapać to, co jest moje naprawdę. Nie czekam na cud, sam tworzę swoją drogę, bo wiem, że sukces smakuje najlepiej po trudach i pracy. Wstałem z popiołu, teraz świecę jasno. Każdy dzień mój, każdy krok wygrany głośno. Nie patrzę w tył, idę tylko do przodu, bo życie jest moje, a ja robię je na nowo. Nie słucham hejterów, oni nie znają mojego świata. Każdy sukces buduję sam, nic nie wpadło za darmo. Ludzie patrzą i mówią: wow, jak to zrobiłeś? A ja uśmiecham się, bo wiem, ile pracy w tym jest. Każdy dzień to lekcja, każdy krok to wygrana. Nie ma rzeczy niemożliwych, gdy masz sobie plan i wiarę. Sukces smakuje słodko, gdy pamiętasz, skąd przyszedłeś. A każdy nowy cel sprawia, że czuję, że mogę wszystko zdobyć. Wstałem z popiołu, teraz świecę jasno. Każdy dzień mój, każdy krok wygrany głośno. Nie patrzę w tył, idę tylko do przodu, bo życie jest moje, a ja robię je na nowo. Każdy błąd był lekcją, każdy trud był drogą. Teraz patrzę w lustro i widzę człowieka mocnego. Nie zatrzymuję się, bo wiem, że mogę więcej. Sukces jest w moich rękach, każdy dzień daje poczucie nawet popiołu. Teraz świecę jasno, każdy dzień mój, każdy krok wygrany głośno. Nie patrzę w tył, idę tylko do przodu, bo życie jest moje, a ja robię je na noc. Wstałem z popiołu.